Cześć, z tej strony Kaktusik. W dzisiejszym odcinku zabawimy się w Huberta Urbańskiego, czyli milionerów. Będziemy zadawać pytania streamerom, a oni mają na nie odpowiadać. Proste, proste. Lecimy. Dobra, mamy naszą pierwszą ofiarę.
Następnym razem to będzie ale mi się wydaje, albo żółwik, zobaczymy.
Myślę, że będzie czytał czat, a nie tylko grał. Masz subika, mordo? A ja już zadałem...
Mam wszystko.
A nie, najpierw przywitanie.
Dobra.
Kulturalnie.
Ile mamy? 3 godziny live.
Witam, z tej strony Hubert Urbański. W dzisiejszym odcinku standardowo rywalizujemy o 1 000 000 złotych.
Ja
Muzyka z milionerów. Tu, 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 tu. Przeczytaj to, proszę cię. A tu mamy pytanie numer 1.
Tak, muzyka z milionerów.
Pierwsze pytanie za 1000 złotych. Z samolotu wyskoczyło trzech mężczyzn i tak dalej.
Dobra, to ja wam dziękuję bardzo za live'a chyba.
Co? Kończę już! Nie. Nie.
Raczej tak. To dzięki bardzo za live'a. Do usłyszenia jutro.
Kurde, nawet nie wysyłam chyba, bo kończy.
Wyjazd mam mały. Czy mały, trochę duży.
A więc byliśmy u Copper Live, pozdrawiam.
Więc nie taki mały.
Dobra.
Cieszę się.
Lecimy z tym panem.
Witam. Z tej strony <clears throat> w dzisiejszym odcinku standardowo rywalizujemy o 1 000 000 złotych.
Czyta. Jest. <laughs>
Muzyka z milionerów tu, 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 tu.
Wysyłamy, bo będzie miał na pewno opóźnienie, nie?
No oglądało się tam kiedyś i nie miałem czasu i dlatego.
Nie interesuje mnie to. Dobra, pierwsze pytanie.
Pierwsze pytanie za 1000 złotych. Z samolotu skoczyło trzech mężczyzn, jeden ważył 70, drugi 65, trzeci 90.
Tak, dokładnie. Tak.
Kto był pierwszy na ziemi? Obstawiam, że mógł to być człowiek, który ważył 70 kilo, albo to, co Jezus stworzył. Nie no dobra, widzowie, ja mam ZW na chwilę, bo trzeba coś zjeść, więc
Jej. Jak to wytłumaczę? O, ZW poszedł?
ja też ZW na 15-20 minut.
No czemu jak ja wchodzę, to akurat ludzie mają ZW na godziny?
Dobra, więc jest jedna usługa i zaraz wracam.
Zaraz, za 15-20 minut. No to co, lecimy do kolejnego gościa, bo po prostu ja nie wiem, ręce opadają. Dobra, mamy kolejną osobę, no po prostu ja nie wiem.
Weź może jeszcze raz napisz, bo musiałem listę ten wyczyścić
Oby ten nie poszedł po pierwszym pytaniu na ZW na godzinę. Jest to Akcent, czy jakoś tak.
filmami.
Nie chcę źle przeczytać, żeby nie było.
To już ci kiedyś dawałem. O chłopie, pierwsze pytanie za 1000 zł z samolotu skoczy trzech między jeden waży.
Goły.
Kto był pierwszy na ziemi? Anonima musisz się posłuchać. Anonim odpowiada na pewno.
No dobra, odpowiadaj.
Dobra, Anonim mówi, że taka odpowiedź.
To musi być na pewno dobra odpowiedź, ja mówię.
<laughs> To jaka, bo nie wiem. O, ale ludzie na czacie odpowiadają. 65 kil. Z czego się śmiejesz? <laughs> Prędkość. Dalej, podobno waga spowalnia prędkość. Co? To... <laughs>
Zgadza się, na ziemi byli pierwsi Adam i Ewa, to widzisz, moja odpowiedź była taka sama. Tylko powiedziałem ją w myślach. Nie, nie, słuchaj, nie mówię, że muszę ją powiedzieć, no.
A, w myślach, dobra, rozumiem. Spoko, nie ma problemu.
Pomyślałem i tyle. No. Poproszę 1000 złotych i kolejne pytanie.
Dobra, masz kolejne pytanie. Już wysłałem. Uwaga, czytaj.
Co najpierw zapalę?
Pytanie było: w pokoju stoi lampa naftowa i świeca. Co najpierw zapalisz?
Pomyślmy.
No. Ale ludzie na czacie nawet biorą udział. Ja ci dam słowa.
No świecę trzeba by zapalić. Nie, na początku trzeba zapalić zapałkę. Od tego zacznijmy.
Dobrze. Lecimy z trzecim.
Dać promo, może ten, nie promo, tylko no.
Kolejne pytanie. Kiedy jesteś w domu bez głowy?
Linka do kanału.
I odpowiedź to będzie, kiedy wyglądasz przez okno. To już przygotujemy.
No, wiedziałem, zapałkę trzeba zapalić.
A on tam ma taki mindfuck, nie? Już się śmieje. Kiedy jesteś w domu bez głowy?
Kiedy jesteś w domu bez głowy?
No pomyślmy.
Kiedy stracisz głowę?
Gdy umieram.
Proste.
Niepoprawna odpowiedź.
Kiedy ktoś ci utnie głowę.
Kiedy wyglądasz przez okno? <laughs> Hahaha, ale śmieszne.
To jest moja odpowiedź.
<laughs>
Przepraszam bardzo, ale jak otwierasz okno, to również wystaje część okna, czyli tak jakby wtedy poszerzam mój dom o kolejne centymetry, więc czy nadal jestem w domu.
Już będzie. Nie! <laughs> Tak. No.
I co teraz?
Nie. Lecimy z pytaniem o 5000 złotych.
No widzisz, a teraz poszerzyłem o powierzchnię mojego domu, czyli nadal jestem w domu.
Załóżmy, bo nie wiem o ile. Lecimy z pytaniem o 5000 złotych.
I co teraz?
Ile buraków wejdzie do litrowego słoika?
Jak nie, jak to?
Odpowiedź ma być, buraki trzeba włożyć, same nie wejdą. No, dość logiczne.
No, to jest aż 5000 złotych.
Ile buraków wejdzie do litrowego słoika?
Ile buraków wejdzie do litrowego słoika? Litr. Ale czekajcie, trzeba się jeszcze zastanowić, bo to łapę w górę pod najnowszym filmem. No, że jeden litr. No to... Co? <laughs> Buraki trzeba włożyć, same nie wejdą. <laughs> Pierdolę.
O Boże. A skąd wiesz? W Ricku i Mortym się dało pewnie. Które?
Dobra, kolejne pytanie.
Kolejnym filmem.
Który miesiąc ma 28 dni?
Dobra, dawaj kolejne pytanie. To się nie liczy.
Lecimy, lecimy, byczku.
To się nie liczy, jaka jestem z uniwersum Ricka i Mortiego, jak widziałem chodzące buraki i co teraz?
Dobra, gościu, niech będzie. Jedno pytanie ci odpuszczę.
Spoko.
Który miesiąc ma 28 dni?
Pop 1K.
Odpowiedź to każdy.
Ja kiedy jestem z uniwersum Ricka i Mortiego i co teraz?
Ponieważ każdy zawiera 28 dni.
I kurwa i widziałem chodzące buraki. Co powiesz, że nie widziałeś?
No, to zdjęcie w tle ewidentnie mówi, że oglądasz Ricka, nie?
Nie widziałeś. To właśnie, ja widziałem. Widziałeś mnie, który nie widzi buraka chodzącego? No nie widziałem.
Dobra, dawaj, czytaj kolejne pytanie, byczku. Luty, albo nie. To nie będzie prawidłowa odpowiedź.
28 dni, no luty ma, no.
Nie.
Ale każdy ma, każdy ma, każdy ma.
Dobrze. Dobrze. Lecimy z pytaniem o 10 tysięcy złotych.
Każdy ma tyle.
Ile zwierząt Abel zabrał na arkę?
Okej, playlisty są.
Tu będzie kolejne pytanie. I zastanówcie się w sumie.
Przecież pewnie zna.
Nie będę wam na razie mówił odpowiedzi, ale pomyślcie.
Formacja jakoś, to jakiś cytat, ale bardzo dobra.
Możecie napisać odpowiedź w komentarzu. Jeżeli będzie poprawna, to przypnę serduszko.
Zobaczmy jakiś film. Ile zwierząt Abel zabrał na arkę?
Abel zabrał na arkę. Dokładnie.
Zaraz ci powiem.
No już sprawdza w necie, nie? Dokładnie. A nie, musi obejrzeć.
No i subik poleciał. Dobrze.
Mój weź to oglądaj, ja wam będę to ciął, nie?
Fajny kanał. 9 na 10 jakbyś poprawił.
Będę ciął wam to.
Dobra, ja już ci mówię. Ile zwierząt Abel chyba Noe chciałeś, zabrał na arkę.
Zabrał na arkę.
No ale Abel nikogo nie zabrał.
Dobrze, bo Abel nie miał arki.
Zero w takim razie.
Dobrze. Kolejne pytanie. To takie proste pytanie, które każdy będzie znał.
Dlatego mówię, że Abel nie zabrał w ogóle, bo nawet jej nie miał.
Jakich kamieni jest więcej w morzu?
To właśnie. Kolejne pytanie poproszę.
Najwięcej nawet, no. Oczywiście mokrych. Co tu odpowiesz?
Jakich kamieni jest więcej w morzu?
No, ale zastanów się.
Trzeba pomyśleć. Kamieni?
Ty, nie wiedzą, to jest trudne.
Właśnie, ej, anonim, jak chcesz, to możesz ten, to...
Jakie są rodzaje kamieni?
Jakich kamieni jest najwięcej?
Ty, dobre.
Jest więcej w morzu.
Nie wiedzą.
Kurwa, osad, jak jest ten, jak się tworzy kamień w tym, w łazienkach.
Dobra, wysyłamy już. Mokrych. A, dobra.
O to chodzi? Więc jest więcej kamienia.
<laughs> Nie, nie, nie. Byczku.
Tego łazienkowego. No nie wiem, osadu, jest więcej osadu, powiedzmy.
Tylko oczywiście opóźnienie jest i on nim to dotrze, to kilometr.
Mokrych.
I co?
Pierdolę.
O nie, nie można tak. Dobra, i teraz kolejne pytanie z typu sprytne i dość ciekawe.
Kurwa, tego się nie spodziewałem. O Boże.
Gdzie są suche rzeki? No tu się też nagłowi.
Mokry. Kurwa. Słuchaj, ja używam tego koła ratunkowego, że gram dalej, dobra?
Dobra.
Używam takiego koła.
Dobra.
I gram dalej normalnie.
Gdzie są suche rzeki? Pomyślcie. I wy.
Gdzie są suche rzeki? W Afryce.
Oj, nie, nie, nie. Na mapach.
No gdzie są suche rzeki? Nie ma takich. Albo jak są, to w Afryce.
Gdzie są suche rzeki? Na mapach.
Przepraszam bardzo, w Afryce też są. Też są w Afryce. Tutaj zgłaszam sprzeciw. Na mapach też są. A to są papierowe rzeki. Proszę mnie tutaj nie wprowadzać w błąd.
Dobra. Ile to półtora i półtora?
Tam są papierowe rzeki, wujku, a w Afryce są suche.
Takie niby proste pytanie, ale podchwytliwe. Cały tor. Po prostu ja nie wiem.
Więc no. Kolejne pytanie poproszę.
No jest już kolejne, tylko ty masz opóźnienie. Ile to półtora i półtora?
Półtora i półtora.
Byś powiedział 3, nie? Na logikę, ale...
Trzy.
Nie, bo cały tor.
No, to dwa razy, to dwa razy półtora.
Masz jeszcze...
Albo trzy. Półtora, to jeden tor. Jeden tor, ten. Z... No właśnie, to jest cały tor. Z tego.
Masz jeszcze jedno koło ratunkowe.
Jak to się nazywa? To się napisze tchora, tchora. No, patrz, już zdążyłem powiedzieć.
Zdążył.
To jest cały tor.
Dobra, i teraz pytanie. No wszystkie są w sumie z tej kategorii pomyślenia, łamigłówki takie.
A takiego tora, dobra. No i tylko, że w razie odpowiedziałem, że jest cały tor, zanim ty napisałeś, więc no.
W którym miesiącu rodzi się najwięcej dzieci? W 9. miesiącu. No,
Przecież zdążyłem powiedzieć!
to jest proste.
Przepraszam bardzo, zobacz sobie na live'ie. Zdążyłem.
Ale musi być, pierwsze się liczy, drugie już nie, typie tam.
Rodzi się najwięcej dzieci, już ci mówię.
Czekaj, on wrzesień, nie? Albo w tym, nie wiem, co wykombinuje. Już w necie szuka. No, jak nic. W necie już szuka.
Czekaj, trzeba pomyśleć.
A nie, dobra, pomyśleć. To tak można? Ja już odpadłem. Nie, no dobra, damy mu chwilkę, niech przemyśli.
Nie wiem. Czekaj, nie, nie, to nie jest moja odpowiedź, ale spokojnie. Używam koło ratunkowe zwane internet.
Jak ty nie użyłeś odpowiedzi...
<laughs> Ha, ha, ha. Ale cię chłopie teraz porobiłem.
O nie, jeszcze znajdzie.
Ale cię porobiłem. To jest telefon do przyjaciela.
O nie.
Do wujka Google. W lipcu.
Co jest? <laughs> Google po prostu, wujek Google odpowiedział.
Czekaj, łamigłówka. O, zagadka. Patrz, widzisz?
Lips. Nie ma tego w necie, co jest? Ja jestem taki OP, że nawet w necie nie ma moich odpowiedzi. No, ja pierniczę. Dobra, w 9. miesiącu.
Co
<laughs> Nie no ludzie, no ja nie wiem. W necie będzie teraz. W 9. nie, znalazł to. Kurde, w 9.
W dziewiątym!
Znalazł to.
Tut, turururu, tut, tut. No tak, słuchaj, mój wujek... Dobra, mam już 0 kół ratunkowych, kolejne pytanie.
Co robi dziewczyna w 9.
To był telefon do przyjaciela i to był wujek Google.
miesiącu?
Wujek Google z mojej rodziny, więc no. Poproszę kolejne pytanie.
I uwaga, teraz podchwytliwe, że w tamtym zadaliśmy, że w 9. miesiącu rodzi się najwięcej dzieci.
A teraz mamy, co robi dziewczyna w 9 miesiącu? No i to będzie podchwytliwe dość, widzowie.
No bo, co nie, ciąża tyle trwa. Downie.
I teraz on odpowie, że rodzi, nie wiem. Co może odpowiedzieć?
Rodzi. Czekaj, co robi dziewczyna w 9.
Pomyślcie, widzowie.
miesiącu?
To jest tych takich, kurde.
To są różne odpowiedzi. Może być, że rodzi.
Nie. Jedna musi być i koniec.
Nie wiem. Daj jeszcze chwilę, muszę pomyśleć. <sighs> Dobra, słuchaj. Tak, ile to już było pytań? Chyba sobie jednak zabiorę ze sobą i wezmę kwotę, która już jest. Czyli tak, i to jest...
O byczku.
To powinno być o 500.
Musisz na to odpowiedzieć.
To powinno być o 1000.
Zostało ci 30 sekund.
To jest o 5000. To jest o 40, czy mamy już 40 tysięcy. Pół miliona.
Jeden to licz.
I teraz...
500 000 i teraz milion.
Ale ja ci mówię, że biorę moje pół miliona i tutaj jeszcze daję link do donate'ów i mi to wysyłasz, byku.
Nie, nie, nie.
Co to, że z akcecinem żarty będą?
Dobra, odpowiedź to idzie do szkoły, bo to już wrzesień.
Nie, tutaj masz donate'a.
Wrzesień jest 9 miesiącem. No to jest piękne, nie?
I proszę moje pół miliona.
Dobra, niestety
Ocenię tylko mordo zostaw subika i w górę pod najnowszym filmem.
nie udało mu się, więc dobra, dziękuję ci za czynne branie udziału w teleturnieju.
Okej, to poproszę teraz moje pół miliona.
Pozdrawiam.
A ja mówię, że rodzi. I co teraz?
<laughs>
I ma jakiś argument, że nie rodzi.
Mam argument, ponieważ to było w tamtym pytaniu.
A ty, kaktusik, czekam na wypłatę od ciebie.
No nie, on serio PayPala.
Dziękuję i proszę wysłać, inaczej.
Tam...
Tu mam twoje IP i wszystko tu jest. I zgłoszę to wszystko do sądu rejonowego w Oplęgorku za żarty antypapieskie.
To jest IP? IP? Ja nie mogę. Kto chce wziąć udział?
I zobaczysz, że dojadą cię.
Dobra, a napiszemy...
No dawaj. Dawaj anonim. Dobra, czekaj, czekaj. Ja mam zagadkę do widzów.
Sprawdzisz kanał? Albo nie, dobra. Napiszemy ocenisz kanał?
Co to jest? Po wodzie pływa i kaczka się nazywa. Podpowiedź to nie borsuk.
Kaczka. Kaczka. No kaczka.
Pan major mnie tego nauczył.
Kaczka. Nie wiem, nie słuchałem zbytnio, bo się zająłem tym, żeby mi ocenił kanał. Bo nie widział chyba mojego kanału, albo widział, nie wiem. Ach, musimy poczekać.
Dziękuję za subika, już lecę ocenić.
Ocenisz kanał? Kaczka.
Nie. Ryba! Ale beka.
Nie słuchałem, więc...
Nie, o, dobrze, kaczka.
A nie, kaczka. Jest, dobrze.
Albo skunks?
Co?
Ewentualnie łabędź.
Dobra, odpowiedziałem dobrze, oceń kanał.
Łabędź, zgadza się. Nie ma rozwiązania, kurwa. To jest odpowiedź. Roja mi ją powiedział.
Dobra.
Dałem ci 9 na 10, bo jest słaby baner.
Słaby baner? Możecie napisać w komentarzu, czy jest słaby baner.
No ja też tak chcę. Też tyle chcę, byku.
Starałem się.
No to widzę, że to mieć. Pamiętam, że mieliśmy bardzo dużo wyświetlenia.
No dobra, no to napiszemy jeszcze, że będziesz na odcinku, więc śledź kanał.
Na 9 na 10 mogę ci dać. No. O, dzięki.
Co z przyjemnością sobie zobaczymy.
O. Dzięki za obejrzenie tego niesamowitego odcinka. Jeżeli chcesz drugą część, to zostaw komentarz. Piona.